Cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym możemy być gospodarzem debaty Pro tempore, Dialog nauk, w którym z jednej strony przedstawiciele Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, a dokładnie nauk o życiu, nauk o środowisku, hydrolog, będzie dyskutował z teologiem i filozofem na temat tego, czy człowiek, dążąc do coraz lepszego poziomu życia, próbując osiągnąć szczęście, próbując coś wyprodukować, czy generalnie żyć na coraz wyższym poziomie, jest jednocześnie zagrożeniem dla naszej planety i czy może w sposób zupełnie dowolny czynić sobie Ziemię poddaną. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie to uniwersytet przyrodniczy. Jak na każdym uniwersytecie clou jego życia to dialog, to dyskusje, to ścieranie się różnych poglądów, to ścieranie się poglądów z różnych dziedzin, z różnych dyscyplin. No i z tym będziemy mieli tutaj do czynienia. Wszyscy jesteśmy przekonani, że należy dbać o przyrodę, dbać o środowisko, gdyż jest to również w interesie człowieka, ale pytanie, ile w tym wszystkim powinno być interesu, ile w tym wszystkim powinno być filozofii, ile w tym wszystkim powinno być dążenia do dobra? Zobaczymy.
Od dwóch lat właściwie Komitet Nauk Teologicznych Polskiej Akademii Nauk wraz z Akademią Katolicką w Warszawie proponuje debaty na tematy ważne, ale debaty interdyscyplinarne. Myślę, że świat jest dość skomplikowany i nie da się wszystkiego powiedzieć w jednej dziedzinie nauki. My prezentujemy teologię. Teologia zawsze była troszeczkę jakby traktowana na uboczu. I stąd przejęliśmy inicjatywę, że my chcemy rozmawiać, jeśli ktoś nie chce z nami rozmawiać. Jak wyszliśmy z taką inicjatywą, że wchodzimy do każdej uczelni warszawskiej po to, żeby rozmawiać na dziedziny, dyscypliny, krótko mówiąc o rzeczach ważnych na dziś, w kontekście, jakbym powiedział, danej uczelni, to się okazało, że każdy chce z nami rozmawiać. I dlatego jesteśmy do dyspozycji, by służyć jako Komitet Nauk Teologicznych Polskiej Akademii Nauk do debat popularno-naukowych. Ze względu na to, że piszemy dużo książek, wygłaszamy różne referaty, ale mało rozmawiamy. A jeśli rozmawiamy, to rozmawiają w nas emocje. A my chcemy rozmawiać o faktach. Chcemy być racjonalnymi ludźmi, którzy przedstawiają fakty, zostawiając słuchaczom odpowiedzi albo dopowiedzi na problemy, które podejmujemy. I stąd dzisiaj bardzo się cieszę, że możemy w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego rozmawiać o planecie, o przyrodzie, o naszej ziemi, krótko mówiąc o naszym domu, w którym mieszkamy. Bo dom, w którym mieszkamy, to jest właśnie nasza planeta. A państwo, a państwo skupiają się na badaniach, które pomagają zrozumieć tę planetę i co więcej przygotowują ludzi do opieki nad tą planetą, a więc nad naszym domem. Stąd jesteśmy tutaj, bo teologia też jest zainteresowana miłością do ziemi, miłością do przyrody, miłością do natury. Dlatego dzisiaj debata.
Wydaje mi się, że w obliczu postępów wiedzy w zakresie zmian klimatu, w zakresie inżynierii środowiska, temat czynienia sobie ziemi poddanej nie powinien dzielić ludzi, a powinien raczej nas łączyć. I nie chodzi tu o poddawanie sobie ziemi, a o, o dialog, o dialog ze środowiskiem i o próbę wykorzystania naszych najnowszych zdobyczy naukowych i technologicznych do tego, aby to środowisko jak najmniej cierpiało z powodu naszych oddziaływań. I wydaje mi się, że tutaj nie ma potrzeby mówienia o poglądach, bo w momencie, gdzie zaczyna się wiedza, gdzie zaczynają się racjonalne argumenty i nasze obserwacje, to poglądy polityczne schodzą na plan dalszy. Szczególnie w takiej sytuacji, w której to od nas zależy, jak to nasze środowisko będzie wyglądało.